Cześć, z tej strony Marcin Kalinowski ze Spiritland Medycyna Duszy. Jeśli oglądacie ten film, to prawdopodobnie jesteście zainteresowani kursem online Narodziny Medycyny. Chciałbym poświęcić najbliższe 3 minuty, żeby krótko o tym kursie opowiedzieć. Na początku chciałbym Wam powiedzieć kilka słów o mnie, dlatego że zawsze byłem uczony w ten sposób, że jeśli ktoś chce przekazywać wiedzę, powinien na początku opowiedzieć o tym, skąd sam wiedzę posiada. Ja zawsze, kiedy uczę, pokazuję szamanizm z dwóch perspektyw. Z perspektywy szamanizmu współczesnego i szamanizmu tradycyjnego. Jeśli chodzi o szamanizm współczesny, jestem uczniem Arwik Bagramian, bardzo znanej nauczycielki w nurcie core szamanizmu, czyli właśnie szamanizmu współczesnego. Skończyłem jej dwuletnią szkołę szamańską i cały czas pozostaję pod jej superwizją. Jeśli chodzi o szamanizm tradycyjny, uczę się właściwie w trzech nurtach. Moim głównym nauczycielem jest Bola Nath Banstola, nepalski szaman z tradycji Jhankri, ale oprócz tego pobieram również nauki w linii szamanizmu syberyjskiego oraz w linii szamanizmu mongolskiego. I w swoich naukach staram się pokazywać wszystkie te perspektywy na szamanizm, dlatego że tak naprawdę nie ma jednej właściwej i każdy wybiera dla siebie to, co mu najbardziej pasuje. Są osoby, które bardziej chętniej czerpią z szamanizmu współczesnego, który jest szamanizmem bardzo zbliżonym do współczesnej psychoterapii, a są osoby, które bardziej czerpią z szamanizmu tradycyjnego, który jest mniej procesowy, ale za to bardzo rytualny, bardzo efektowny, oparty na czuciu, oparty na różnego rodzaju, tak jakbym powiedział, magicznych elementach. I drugi obszar, który chciałbym poruszyć, to jest kwestia elementu, który zawsze wywołuje dużo dyskusji i wątpliwości, to znaczy, czy można uczyć się szamanizmu online. Generalnie jest tutaj jedna odpowiedź. Tak, sam wiele nauk, które otrzymałem na przykład od mojego nauczyciela Boli, otrzymałem je online. Dzieje się tak dlatego, że z punktu widzenia szamanizmu tak naprawdę przestrzeń nie istnieje i wiecie, będąc w różnych miejscach Polski możemy tworzyć jeden krąg, który jest połączony energią. Wiele osób, z którymi pracuję, mówi, że często sesje online, które prowadzę, kiedy tworzę przestrzeń dla nich właśnie zdalnie, że te sesje często są dużo mocniejsze nawet niż sesje 1 na 1. Więc pierwsza odpowiedź jest tak, można szamanizm uczyć się online, można trzymać przestrzeń na odległość i ta nauka może być tak samo skuteczna jak w przypadku spotkań 1 na 1. Oczywiście są pewne praktyki i są pewne elementy, których nie można wykonać na odległość. I one w przypadku właśnie programów online są wyłączone z programu, ale jest to bardzo mała część jak gdyby tych nauk, które ja udzielam.
Jeśli chodzi o program tego kursu, to jest on bardzo spójny z programem warsztatów Narodziny Medycyny, które prowadzę już od dłuższego czasu. W najbliższym okresie to już będzie bodajże 15 czy 16 edycja tego warsztatu. Jest to program, który pozwala osobom wchodzącym na ścieżkę szamańską powoli zapoznawać się z różnymi narzędziami w szamanizmie. I rozpoczniemy w ogóle od teorii, od zrozumienia tego, czym są duchy, czym jest szamanizm, jak pracuje się szamańsko i co najważniejsze, jak pracuje się szamańsko w różnych tradycjach, żeby też zrozumieć, jak szerokim zjawiskiem jest szamanizm. Następnie, mając już teorię i mając pewne zaufanie do tej materii, rozumiejąc, jak ona funkcjonuje, przeprowadzimy swoją pierwszą podróż szamańską, aby zetknąć się z tym narzędziem. A w kolejnych odsłonach kursu, w kolejnych spotkaniach będziemy to narzędzie podróży szamańskiej wykorzystywać już w konkretnych, takich bardzo wyspecjalizowanych kierunkach, aby uzyskiwać konkretne korzyści z pracy szamańskiej, ponieważ szamanizm jest dziedziną praktyczną, jest dziedziną, która zawsze miała pomagać człowiekowi w jego egzystencji. Więc pracując szamańsko możemy rozprawiać się, nie wiem, z brakiem energii, z brakiem motywacji, możemy rozprawiać się z emocjami, które nami targają. Możemy odzyskiwać dla siebie przestrzeń, która tak naprawdę gdzieś w tym materialnym świecie, w którym żyjemy, zniknęła z naszego pola widzenia. Tak więc ten kurs jest poprowadzony w ten sposób, że wszystkie 10 spotkań w ramach tego kursu biorą nas, każde kolejne spotkanie bierze nas dalej, zabiera nas dalej, szlifujemy pewne techniki i tak naprawdę na koniec, po 2 miesiącach, jesteście w stanie sami przeprowadzać samodzielnie podróże szamańskie i stosować już samodzielnie pewne proste techniki. Oczywiście nie obiecam wam, że już po tych 2 miesiącach spędzonych online wspólnie będziecie mogli pomagać ludziom na zewnątrz, że będziecie w stanie pracować z ludźmi w sposób taki profesjonalny, ale będziecie już mieli warsztat do samodzielnej pracy i co ważne, kurs ten, dzięki certyfikatowi, który jest wydawany na zakończenie tego kursu, otwiera Wam drogę do kolejnych poziomów nauk, które oczywiście w tej chwili są dostępne już tylko offline, bo są to poważne narzędzia, bardzo już takie wymagające, które możemy tylko uczyć się właśnie w kontakcie 1 na 1, ale właśnie tutaj w ofercie jest ponad 6-7 warsztatów, które otwierają Wam drogę do już bardzo zaawansowanych technik szamańskich, które mogą być właśnie też stosowane profesjonalnie w procesie terapeutycznym. Jeśli chodzi o aspekt techniczny tego kursu, będziemy się spotykać w każdy czwartek o godzinie 20 na platformie Zoom. Platforma Zoom jest dostępna bezpłatnie, czy to na komputerach stacjonarnych, czy to na telefonach. Każda sesja będzie też nagrywana, tak też jeśli są osoby, które prowadzą nieregularny tryb życia, będzie im trudno na przykład dotrzeć w dany czwartek na 20, będą mogły tą sesję odsłuchać sobie później.
Bez straty dla siebie, choć rekomenduję udział na żywo, właśnie wtedy tworzy się ten krąg zdalny, który powoduje, że jesteśmy wszyscy energetycznie połączeni i ta nauka i ta praca jest wtedy bardziej efektywna. Oprócz 10 sesji, 10 modułów będziecie mieli prace domowe, będziecie mieli po każdej sesji wysłane materiały pisemne, które pozwolą Wam usyntetyzować wiedzę, a na sam koniec tego kursu przeprowadzimy prosty egzamin online, nie martwcie się, nie będzie to skomplikowane, który właśnie pozwoli Wam zebrać tą wiedzę jak gdyby w jednym miejscu i mieć poczucie, że jesteście na przykład gotowi na dalszą pracę i na warsztaty drugiego poziomu. Bardzo Wam dziękuję. Więcej szczegółów dotyczących tego kursu znajdziecie na witrynie spiritland.pl. Zapraszam Was. Pozdrawiam.